Na film zaprasza sponsor odcinka. LEGO Ninjago 70622 Pustynna Błyskawica. Przeznaczony dla osób w wieku 7-14 lat. W zestawie znajdziemy trzy minifigurki. To Jay, Komandor Blunk oraz Tanin. Mamy tu także pustynną błyskawicę o wymiarach. Wysokość 6 cm, długość 15 cm, szerokość 5 cm. W zestawie jest także cynobrowy ścigacz o wymiarach. Wysokość 6 cm, długość 18 cm, szerokość 8 cm. Cynobrowy ścigacz ma miejsce na minifigurkę oraz gąsienice, na których się porusza. Pustynna błyskawica jest wyposażona w wielkie koła, przeźroczyste elementy świateł strzelające, rozkładany piorunowy dopalacz oraz ostrza ninja w złotym kolorze. Ma również miejsce do posadzenia minifigurki. W zestawie znajdziemy również przeźroczyste niebieskie ostrze spowolnienia czasu, cynobrowy topór komandora Blunka. Dodatkowe akcesoria to cynobrowe hełmy komandora Blunka i Tanina, a także dwa dodatkowe czerwone klocki węży. Z zestawem tym możesz odtwarzać wspaniałe sceny znane z programu telewizyjnego Ninjago Mistrzowie Spinjitzu. Zestaw składa się z 201 elementów. Zostań bohaterem ninja. Wskocz za kierownicę niezwykłego pojazdu, którym jest pustynna błyskawica. Tylko przy pomocy tej niesamowicie szybkiej maszyny jesteś w stanie pokonać piaski oraz skraje bagien. W każdych warunkach, tych nawet najtrudniejszych, nadaje się do tego idealnie i jest świetnie zbudowana. Ma piorunowe dopalacze, wielkie koła, a także elementy, którymi może strzelać w ścigającego cię wysłannika komandora Blunka. Pędź w tumanach kurzu na cynobrowym ścigaczu, który jest także świetnie zbudowany i uzbrojony. Musisz wygrać, bo tylko w ten sposób dotrzesz jak najszybciej pierwszy do spowalniacza czasu, a gdy ci się to uda, zmyj się szybko w bardzo bezpieczne miejsce, bo ci dwaj nie odpuszczą tak łatwo. Zestaw ten możesz dołączyć do innych serii LEGO Ninjago lub bawić się nim samodzielnie.